Witam, z tej strony Rafhart. Dzisiaj w odcinku taka szybka informacja. Na kanale pojawi się inbox, albo już się pojawił inbox aerografu Evolution wersja 2024. Jak wiecie, albo i nie wiecie, bo tutaj jeśli chodzi o informacje, to tak słabo troszeczkę Harder & Steenbeck działa. Mamy tak, nową Ultrę, która się jak gdyby pierwsza ukazała, wersja 2024, mamy nowego Evolution, wersja 2024. Ja na kanale postaram się pokazać Wam różnicę między starym Evolution a nowym Evolution. Pokazać Wam, jak wygląda zawartość opakowania nowego Evolution. I co jeszcze? I troszeczkę może ponarzekam, znaczy tak, miała być Ultra, ale stwierdziłem, że moje doświadczenia z Ultrą poprzedniej generacji nie były zadowalające. Wielu z Was tutaj nie podziela mojej opinii. Myślę, że związane z tym, że po prostu te osoby miały małą styczność z innymi aerografami innych firm i tyle. Ja już tyle przerobiłem tego materiału, że serio, potrafię wyczuć dobry spust, a Ultra ze względu na to, że miała bardzo, bardzo krótki skok, bardzo mniejszą igłę, to nie było fajne. To nie było fajne. Tutaj w tej chwili Evolution chwalą się tym, że ten skok jest bardzo duży, tu nawet są specjalne powycinane elementy. Dość dużo tutaj chwalenia się ze strony firmy Harder & Steenbeck, jeśli chodzi o ich nowy produkt. Czy to tak naprawdę jest, czy tutaj to są jakieś rewolucyjne, czy ewolucyjne, czy też to jest pudrowanie czegoś, to będziecie się mogli przekonać, bo będę go porównywał, nowy Evolution będę rozbierał i będę porównywał do starego i też do Infinity, bo tutaj możecie mieć wrażenie, że troszeczkę rzeczy jak gdyby przeszło z wyższego modelu na ten niższy model. Dla tych, którzy nie wiedzą, nie znają się, są świeżakami w modelarstwie i w malowaniu aerografem. Mamy Ultrę, która jest najniżej, później mamy Evolution, który jest średniakiem i mamy Infinity, który jest taką najwyższą półką. Ja mówię tu tylko o Harder & Steenbeck, tej firmie. Oczywiście tam są jeszcze Hansa i tak dalej. Są różne, oni naprawdę bardzo dużo różnych innych rzeczy też wypuszczali, ale taki mainstream to są właśnie te trzy aerografy, więc o tym warto mówić, warto to pokazywać, żeby też młodzi adepci się czegoś nauczyli. Podobno Ultra 2024 jest tak przyjazna dla początkujących użytkowników, że wystarczy ją kupić, ona już sama będzie malować. <laughs> Być może kiedyś to sprawdzę jeszcze, ale tak jak powiedziałem, w tej chwili tam za mną stoi nowy Evolution, Inbox 4K będzie w środę na kanale. Ten materiał, który oglądacie w tej chwili, to wyląduje na kanale prawdopodobnie w czwartek. I będzie to zapowiedź, tak jak powiedziałem, różnych porównań. Bo jak robiłem porównania, też możecie sobie jeszcze tutaj wrócić. Moja playlista nazywa się Aerografy i tam są na przykład porównania budowy Ultry do Evolution, wspólne części i tak dalej. Takie różne dziwne rzeczy. I teraz tak, co tutaj mamy? Co mi się nie podoba? Nie podoba mi się to, że z wypuszczeniem na przykład Evolution, jak wchodzę na stronę tutaj producenta, to widzę tylko tak jakiś filmik i generalnie tyle, nie? Ale a zobaczcie, no moim zdaniem to jest niedopracowane. Jeżeli wchodzę sobie w Evolution poprzednią wersję, dobra, tu mam po niemiecku, ale sobie zrobimy po angielsku. Mamy typy podane, mamy co jest zastosowane, jest taka szersza, większa rozpiska. Fajnie jest to zrobione. Wszystkie rzeczy tutaj są podane i tutaj macie wszystkie wersje, jak gdyby. A jeśli chodzi o ten nowy Evolution, no to jeszcze tutaj nie ruszyło to. Mimo tego, że zobaczcie, to są w ciągu 62 miesięcy tutaj trzy produkty, jak gdyby. No tutaj są dwa Evolution, nie? 2 plus 1 i to są zmiany też są dysz, bo te dysze 0,2 i 0,4 zostają zastąpione przez 0,28 i 0,45, jeśli się nie mylę. Zaraz zobaczymy, czy tutaj jest jakiś opis. O, jest 0,28 i 0,45, więc tutaj jakiś opis jest, ale na stronie, no tutaj jest tam jak malować i tak dalej, ale na samej stronie jak gdyby producenta tego nie ma. Nie ma, nie jest podane. To mi się nie podoba, bo powinny być. Teraz też nie wiadomo, czy te dysze będą zastępowane, te 0,2 i 0,4 będą zastępowane przez te nowe dysze.
Trudno mi tutaj coś wyrokować, trzeba czekać. Jestem też ciekaw, czy doczekamy się czegoś takiego jak Infinity 2024. Byłoby to dosyć ciekawe. Jak widzicie, tutaj te aerografy już zniknęły. <laughs> I to też jest dziwne, no bo nie wiem, no albo producent nie przewidział takiego dużego popytu, bo naprawdę Ultra, z tego co tutaj widziałem, jest fajnym aerografem dla początkujących. On ma taki przełącznik specjalny i tak dalej, ale tak jakoś wszystko dziwnie jest zrobione. Moim zdaniem to powinno być tak, że najpierw katalogi na stronie powinny być wszelkie informacje, jakiś zapas aerografów wyprodukowany i dopiero później idzie to do sklepów, a w tym momencie mamy tutaj pustki w sklepie, pustki na stronie i tyle. Kto zdążył kupić, to jest katalog stary jeszcze też, także nie ma tutaj informacji na temat nowych produktów, a on jest też na stronie internetowej, czyli no generalnie nie zdążyli z tym wszystkim. A tak na moje to powinno najpierw iść właśnie katalog, co jest dostępne, tak żeby klient też widział, co ma, że tak powiem, co może kupić, czego nie może kupić. I swoją drogą zobaczcie, tutaj troszeczkę nawiązuje, te złote wstawki też nawiązują troszeczkę w Evolution do Infinity, gdzie Evolution jest takim modelem średnim, więc pewne rzeczy jak gdyby z tego wyższego modelu poprzejmował. Jestem ciekaw, czy tutaj powstanie Infinity, albo inaczej, kiedy powstanie Infinity, może w miesiąc, dwa się pokaże ten Infinity 2024. Ciekawy jestem po prostu tego wszystkiego. Tu jeszcze jest na przykład karta katalogowa Ultry. Tutaj zobaczcie, 2011 rok. Tak mi się wydaje, że to jest po prostu data tej rewizji, tej Ultry. Z tego, co mówiłem też u mnie na playliście aerografy, możecie zobaczyć, tam też Ultra była 2.0, jak gdyby też, czyli ona jakieś tam rewizje jakieś też swoje miała, nie? A teraz jest 2024, to jest najnowsza. Też jestem ciekawy tutaj tych wszystkich części, jak to katalogowo później będzie, bo tak jak powiedziałem, na razie nie mamy generalnie nic, jeśli chodzi o nowe produkty, a stare Stare produkty są jeszcze na stronie i są tutaj podane, co jest w tych zestawach i tak dalej. Dobra, słuchajcie, nie będę Wam tutaj więcej zanudzał wieczoru. Dzięki za oglądanie, dzięki za subskrypcję i do zobaczenia w następnym odcinku.